Pan Kaczorowski jest z tej linii trójgłowego prezydenta, a więc niekonstytucyjnego prezydenta. I dlatego nie mógł przekazać władzy, tylko mógł przekazać insygnia władzy prezydenta RP.
Prezydent Rzeczypospolitej na uchodźstwie, symbol naszej suwerenności, jest znów na zamku, w swojej siedzibie. Powrócił tutaj z insygniami władzy państwowej po latach tułaczki na obczyźnie.
Dwa ordery najwyższe prezydent dostaje z klucza. Już jako wybrany, naród wybrał, to już jest oznaczenie.
Dostał pan Order Orła Białego?
Oczywiście dostałem podwójnie, dostałem tu z klucza jako prezydent, ale dostałem też rząd londyński, też mi przyznał w swoim czasie.
Od pana prezydenta Sokolnickiego.
Nie pamiętam, kto był wtedy prezydentem, ale nie wiem. Chyba nie Sokolnicki, jednak ten następny. Ten, którego odbierałem insygnię. Tak mi się wydaje, ale musiałbym sprawdzić. A może od Sokolnickiego, nie wiem.
Chyba Sokolnicki, bo wtedy był Jankowski ministrem u Sokolnickiego.
Bo Sokolnicki to był taki... No tak, ale Sokolnicki to był taki nie bardzo tolerowany tam na zachodzie.
A dlaczego nie był tolerowany?
To znaczy ja nie wchodziłem w szczegóły, ale oni tam się jak Polonia w dużo miejscach no ma dwóch Polaków, trzy partie polityczne, no.
I dlaczego Sokolnicki nie ma urzędu? I dlaczego Sokolnicki nie ma urzędu, jak trzeba, nie jest uhonorowany?
No wie pan, no jak mówię, dwóch Polaków, trzy partie polityczne.
A czy nie jest tak, że pan prezydent też zdradził Sokolnickiego, przyjął order?
Nie, nie, nie.
Proszę Państwa, zaraz Państwu udowodnię na podstawie dokumentacji, że pan Ryszard Kaczorowski nie mógł być prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej II na uchodźstwie. Aby być prezydentem, trzeba posiadać akt nominacji. I taki akt nominacji ja posiadam. Teraz Państwu pokażę, to będzie jeszcze raz wlepione. I to jest zawarty przekazanie władzy w Anglii, w Colchester. Tu jest napisane bardzo wyraźnie, na podstawie artykułu 24 otrzymałem nominację od legalnego prezydenta na uchodźstwie Juliusza Nowiny-Sokolnickiego. Szanowni Państwo, Tutaj są pieczęcie wyciskane, nie widać, ale poproszę pana dziennikarza, aby to umieścił bardzo wyraźnie. Problem jest w tym, że pan Ryszard Kaczorowski nie posiada czegoś takiego i nie posiadał. Nie posiadał, bo nie mógł posiadać. I sprawa polega znacznie dalej, ponieważ do Londynu pan Jarosław Kaczyński przywoził Ryszardowi Kaczorowskiemu dokumenty, które były tworzone w Polsce. Pan Kaczorowski, ja darzę go wielkim naprawdę czymś niesamowitym, odwagą. Pan Kaczorowski podpisywał te dokumenty, ponieważ nie miał swojego zdania. A nie mógł mieć, ponieważ Kaczorowski powstał z grupy Bergu, czyli pana Andersa generała. Oczywiście pan Anders co zrobił, to wiemy. Współpracował z różnymi organizacjami, również ze Stalinem współpracował to bardzo blisko, ale to zostawmy. Proszę pamiętać, że pan Ryszard Kaczorowski przed tragedią smoleńską zaprosił mnie na Jasną Górę i tam przed ołtarzem złożył przysięgę i powiedział, cytuję jego słowa: Panie prezydencie, ja nie jestem prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, ponieważ ja nie otrzymałem nominacji pisemnej. Ja przywiozłem do Polski insygnia.
Pan Kaczorowski jest z tej linii trójgłowego prezydenta, a więc niekonstytucyjnego prezydenta. I dlatego nie mógł przekazać władzy, tylko mógł przekazać insygnia władzy prezydenta RP.
Prezydent Rzeczypospolitej na uchodźstwie, symbol naszej suwerenności, jest znów na zamku, w swojej siedzibie. Powrócił tutaj z insygniami władzy państwowej, powrócił tutaj z insygniami władzy państwowej po latach tułaczki na obczyźnie.
I teraz zobaczcie Państwo, co się dzieje. Dlaczego tak się stało? Otóż dużo wcześniej Juliusz Nowina-Sokoliński rozmawiał z prezydentem Wałęsą i chciał mu przekazać tą władzę na zasadach Konstytucji 1935 roku.
Aby to było zgodnie z prawem, z prawdą historyczną i legalnie.
Dobre stosunki między Wałęsą, księdzem Jankowskim i prezydentem Sokolnickim zostały podkreślone w szczególny sposób. Ksiądz prałat Henryk Jankowski i późniejszy prezydent PRL bis Lech Wałęsa przyjęli 4 lutego 1988 roku od konstytucyjnego prezydenta Polski na uchodźstwie Juliusza Nowina-Sokolnickiego Wielkie Krzyże Orderu Polonia Restituta.
I obaj otrzymali i napisali do mnie listy w tej sprawie wtedy. Wałęsa także, dziękując za otrzymanie orderu.
A 8 października 1989 roku przyjęli obaj od Sokolnickiego, Jankowski i Wałęsa, ordery Orła Białego. Redakcja Free Poland, Wolna Polska z 31 października 1989 roku tak opisała to wydarzenie. Korpus dyplomatyczny był reprezentowany przez ambasadorów Stanów Zjednoczonych Ameryki, Wielkiej Brytanii, Republiki Federalnej Niemiec, Szwecji, Hiszpanii, Szwajcarii, Włoch oraz konsula generalnego Chile i wikariusza generalnego Lourdes Francji. Obecny był także wicemarszałek Sejmu pan Fiszbach z małżonką.
Wyglądało na to, że nie ma żadnych nieporozumień. A potem raptem zmienił front, jak przypuszczam, pod jakimiś obcymi wpływami.
Kiedy Lech Wałęsa został prezydentem PRL, właśnie on zdradził konstytucyjnego prezydenta Polski na uchodźstwie Juliusza Nowinę-Sokolnickiego i II Rzeczpospolitą. Najpierw w 1990 roku Wałęsa złożył przysięgę na konstytucję marionetkowej stworzonej przez Stalina Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, a potem polskiej opinii publicznej przedstawił Ryszarda Kaczorowskiego jako ostatniego prezydenta II Rzeczpospolitej na uchodźstwie.
Dwa ordery najwyższe prezydent dostaje z klucza. Już jako wybrany naród wybrał, to już jest oznaczenie.
Pan dostał order Orła Białego?
Oczywiście dostałem podwójnie, dostałem tu z klucza jako prezydent, ale dostałem też rząd londyński, też mi przyznał w swoim czasie.
Od pana prezydenta Sokolnickiego.
Nie pamiętam, kto był wtedy prezydentem, ale nie wiem. Chyba nie Sokolnicki, jednak ten następny. Ten, którego odbierałem insygnię. Tak mi się wydaje, ale musiałbym sprawdzić. A może o Sokolnickiego, nie wiem.
Chyba Sokolnicki, bo wtedy był Jankowski ministrem u Sokolnickiego.
Bo Sokolnicki to był taki... No tak, ale Sokolnicki to był taki nie bardzo tolerowany tam na zachodzie.
A dlaczego nie był tolerowany?
To znaczy ja nie wchodziłem w szczegóły, ale oni tam się jak Polonia w dużo miejscach no ma dwóch Polaków, trzy partie polityczne, no.
I dlaczego Sokolnicki nie ma urzędu? I dlaczego Sokolnicki nie ma urzędu, jak trzeba, nie jest uhonorowany?
No wie pan, no, jak mówię, dwóch Polaków, trzy partie polityczne.
A czy nie jest tak, że pan prezydent też zdradził Sokolnickiego, przyjął order?
Nie, nie, nie.
Ale Lech Wałęsa, on to sam powiedział w publicznej telewizji, zaczerpnął informacji u Lecha Kaczyńskiego. No i tutaj zaczął się cały bałagan. Ponieważ wiadomo było, że z Juliuszem Nowiną-Sokolnickim ten rząd Wałęsy ówczesny nie dogadałby się, bo to był wielki patriota Polski. Wielki patriota. Natomiast Ryszard Kaczorowski godził się na wszystko. I teraz Państwu pokażę zdjęcie, które zostało zrobione na Jasnej Górze. Na tym zdjęciu jestem ja, jest moja żona, syn i Ryszard Kaczorowski. I tutaj Ryszard Kaczorowski prosił mnie, żebym dał słowo honoru, że 5 lat po jego śmierci wrócę do tematu historycznego. I tak też, proszę Państwa, zrobiłem. Dokładnie po jego śmierci zacząłem publikację prawdy historycznej. I to jest ta prawda. Dzisiaj telewizje polskie, jak i niektórzy profesorowie twierdzą, że był to ostatni prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Jeżeli był ostatnim prezydentem, to proszę mi pokazać akt prawny. Tego aktu prawnego Ryszard Kaczorowski nie posiadał, a co do insygniów przekazania, ówczesny marszałek Senatu nawet nie podpisał przyjęcia, proszę Państwa. To jest przekręt historyczny rządu okupacyjnego. Pan były marszałek Karczewski, z którym rozmawiałem na temat pokazania mi dokumentu, właśnie takiego, powiedział, że nie ma, bo nie mogło być. Nie mogło być. I wróćmy może do pana Andrzeja Dudy. Dlaczego ja go pozwałem do sądu o ustalenie, kto jest prezydentem? Oczywiście sprawa została zawieszona na czas nieokreślony. Otóż, szanowni państwo, mamy dwie ważne konstytucje z 1997 roku i z 1935 roku. I teraz, co jest najważniejsze, składając przysięgę, pan Andrzej Duda winien złożyć również na konstytucję 23 kwietnia 1935 roku. Niestety tego nie zrobił. On złożył przysięgę na konstytucję 97 roku, z 1997 roku, czyli pospolicie się mówi konstytucję pana Kwaśniewskiego, Aleksandra. A zatem, zgodnie z prawem, pan Andrzej Duda sam się wyeliminował Z prezydentury. Pan Andrzej Duda nie jest już żadnym prezydentem. Jest wolny wakat. Ja, jak Państwo wiecie, będę się ubiegał o Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na zasadach legalnej Konstytucji z 23 kwietnia 1935 roku. Ja wiem, że wszyscy się tego boją, ale nie bójcie się. Nie bójcie się. Bać się mogą tylko ci, którzy zawinili, panie redaktorze. Jeżeli zaś chodzi o obecną sytuację polityczną w państwie polskim, to państwo widzicie doskonale, jak Prawo i Sprawiedliwość fałszuje nawet głosowania w Sejmie. Się unieważnia, bo nie mamy szans, bo przegramy. Proszę państwa, oni to robią zgodnie z prawem. Wiecie dlaczego? Bo wiedzą, że to, co robią, jest wszystko nielegalne.
Pan Kaczorowski jest z tej linii trójgłowego prezydenta, a więc niekonstytucyjnego prezydenta. I dlatego nie mógł przekazać władzy, tylko mógł przekazać insygnia władzy prezydenta RP.
Prezydent Rzeczypospolitej na uchodźstwie, symbol naszej suwerenności, jest znów na zamku, w swojej siedzibie. Powrócił tutaj z insygniami władzy państwowej po latach tułaczki na obczyźnie.
Dwa ordery najwyższe prezydent dostaje z klucza. Już jako wybrany, naród wybrał, to już jest oznaczenie.
Od kogo pan dostał order Orła Białego?
Oczywiście dostałem podwójnie, dostałem tu z klucza jako prezydent, ale dostałem też rząd londyński, też mi przyznał w swoim czasie.
Od pana prezydenta Sokolnickiego.
Nie pamiętam, kto był wtedy prezydentem, ale nie wiem. Chyba nie Sokolnicki, jednak ten następny. Ten, którego odbierałem insygnię. Tak mi się wydaje, ale musiałbym sprawdzić. A może o Sokolnickiego, nie wiem.
Chyba Sokolnicki, bo wtedy był Jankowski ministrem u Sokolnickiego.
Bo Sokolnicki to był taki... No tak, ale Sokolnicki to był taki nie bardzo tolerowany tam na zachodzie.
A dlaczego nie był tolerowany?
To znaczy ja nie wchodziłem w szczegóły, ale oni tam się jak Polonia w dużo miejscach no ma dwóch Polaków, trzy partie polityczne, no.
I dlaczego Sokolnicki nie ma urzędu? I dlaczego Sokolnicki nie ma urzędu, jak trzeba, nie jest uhonorowany?
No wie pan, no, jak mówię, dwóch Polaków, trzy partie polityczne.
A czy nie jest tak, że pan prezydent też zdradził Sokolnickiego, przyjął order?
Nie, nie, nie.